Wtedy z Moskwy przyszedł do mnie żart taki, przywieźli przyjaciele, że właśnie Putin wprowadził, zaczął wprowadzać prohibicję i dziennikarze postanowili się dowiedzieć, co społeczeństwo o tym myśli. I dorwali takiego baciuszkę, który siedział przy dworcu, który był on już tak ręce, że nawet pił przez ręcznik taki, żeby utrzymać pion. I mówią, dziadzia, ty słyszał, że będzie prohibicja? A on, co to takiego prohibicja? Mówi, no nie będzie wolno pić. Hmm. No tak. Mówi, no nie, ja to już swoje wypiłem, ale dzieci żal.
Na radarze, kto przegrywa, ten ma z głowy plik mandatów kredytowych. Sierżant nie ma dzisiaj fartu, więc prywatnie tak dla żartu wsadził blotki do ula i powiedział: mam fula. A po drodze mkną górnicy.